Cześć kochani, to Agata z Życie Cię Kocha. Postanowiłam zacząć robić filmy, które będą odpowiedziami na wasze pytania. Może cykl, może tylko dziś. Zobaczymy. Okej. Na grupie Cię Kocha ktoś zapytał: całuję Cię, Jasiu, kocham Cię i mam nadzieję, że się nie gniewasz, że zacytuję Twoją wiadomość, bo napisałeś się publicznie, więc upublicznię ją dalej. Bo myślę, że wiele osób z tego skorzysta i nie jesteś sam w swojej frustracji. Okej. Jasiu pisze: wielu ludzi z mego otoczenia są pewni swoich racji. Krytykują, plotkują, narzucają swoje zdanie. Tak się zastanawiam nad ich intencjami. Dlaczego krzywdzą innych, mówiąc o nich i o mnie rzeczy nieprawdziwie krzywdzące. Nie zacytuję całości, ale jeszcze fragmencik. Dlaczego tak są w siebie zapatrzeni, pewni swoich racji? Okej. Kochani, myślę, że warto spojrzeć na ten temat z punktu widzenia intencji, dlaczego zadajemy to pytanie. Dlaczego inni mnie krzywdzą? Czy naprawdę chcę wiedzieć, dlaczego oni postępują tak, a nie inaczej? Czy też cierpię z tego powodu i chcę podzielić się tą frustracją i pokazać, że to mnie boli? Okej, zacznę od pierwszej opcji. Jeśli ktoś coś robi, wiem, że robi najlepiej jak umie, z tą energią, którą ma, z tym warunkowaniem, jakie otrzymał w dzieciństwie.
Skąd to wiem? Taka jestem mądra? Nie. Wiem to dlatego, że właśnie tak robi. Jakby umiał lepiej, by robił lepiej. Sam został w jakiś sposób prawdopodobnie skrzywdzony i nie umie lepiej. A dlaczego tak robi? Nie wiem tego. Nie mam pojęcia, nie jestem nim, nie wiem, co doświadczył, ale mogę pokusić się hipotetycznie o parę, parę potencjalnych opcji. Może ktoś krytykuje mnie, krzywdzi mnie, obgaduje mnie, mówi o mnie nieprawdziwe rzeczy komuś, dlatego że chce zyskać miłość tę innej osoby. Może chce zyskać jej uwagę. Może w dzieciństwie jego matka poświęcała mu uwagę tylko i wyłącznie wtedy, kiedy krytykował innych, kiedy narzekał. Może obserwował dorosłych, którzy krytykowali innych, plotkowali sobie za plecami, obgadywali się. Może myśli, że to jest normalne. Może myśli, że potrzebuje przyjaciół, a wie, że ci ludzie tacy są, więc chce rozmawiać z nimi ich językiem i myśli, że jedynym sposobem na doświadczenie miłości dla niego jest zyskanie tej miłości z zewnątrz. To jest iluzja, bo jeśli samej w sobie nie odkryje, to nie ma możliwości, żeby ją doświadczył. Jej doświadczył z zewnątrz. Ale może tak myśli. Może chce miłości, może chce przyjaciół, może kieruje nim strach. Może się boi, że jeśli nie skieruje uwagi tych ludzi na tamtego człowieka, co gdzieś jest z boku, nie powiem o nim źle, że jeśli oni nie skupią się na nim, to skupią się na mnie i co wtedy? I wtedy będę sam. Może to jest jakiś rodzaj strachu, może jakiś rodzaj niedowartościowania, braku miłości, może to jest jeszcze jakaś inna przyczyna. To jest odpowiedź na pytanie w kontekście, jeśli chcę zrozumieć tego człowieka. Może wybaczyć człowiekowi poprzez właśnie zrozumienie go, bo może on nie może robić lepiej, nie umie robić lepiej jeszcze. Okej. A jeśli jest to druga opcja, jeśli mówię, inni mnie krytykują, obgadują mnie, mówią te rzeczy o mnie, a to jest przecież nieprawda. Przecież ja nie zrobiłam nic złego.
Złe rzeczy się dzieją na tej planecie. Czemu mi się dzieją te rzeczy? Czemu ja muszę się z tym mierzyć? Czemu to ja jestem obiektem ich krytyki, ich opinii złych, ich kłamstw? Czemu mnie to dotyka? To jest bolesne. Ale to jest bolesne tylko i wyłącznie, jeśli traktujesz to osobiście. Być może jeśli uświadomimy sobie, że my nie jesteśmy przyczyną, dlaczego oni tak się zachowują. Że my jesteśmy tylko sposobem, nie sposobem, ale narzędziem ekspresji ich własnej albo braku miłości do siebie, albo ich własnego, ich własnego cierpienia, mówiąc ogólnie. Że my jesteśmy tylko przedmiotem, to oni są źródłem, to jest ich cierpienie, to nie ma z nami nic wspólnego. Więc możemy, totalnie możemy pozwolić sobie nie traktować tego osobiście. Co ty o mnie myślisz, co ty o mnie mówisz, co ty robisz, to naprawdę nie jest moja sprawa. Pozwalam sobie żyć siebie, żyć swoją wolność. I to nie, to jest też wolność od tego, co ty mówisz, od tego, co ty robisz, ale to jest moja wolność bycia sobą. I nie pozwalam sobie cierpieć z powodów, którymi nawet nie jestem. Okej, to o tej drugiej opcji, jeżeli chcę wyrazić frustrację i pytam, dlaczego to robią. Jeśli pytam, dlaczego to robią i chcę wiedzieć, to też już o tym powiedziałam, ale jeszcze może pytaniem za pytaniem jest, może nie jest, ale myślę, że warto spojrzeć na to też z tej strony. Dlaczego ja to widzę? Dlaczego mi się to dzieje?
Może jest tu dla mnie jakaś lekcja, może chcę coś sobie pokazać. Może projektuję coś na zewnątrz. Może oni mają mi w jakiś sposób pomóc. Chociażby to był, byłaby pomoc w odnalezieniu mojej wolności we mnie, a nie na zewnątrz. Wolności od tego, co ktoś robi. No bo to jest absurdalne, żebym ja cierpiała przez to, co ktoś myśli albo mówi. Co mi do tego? Niech sobie myśli. Może kiedyś się obudzi i nauczy się lepiej. Ale póki co ja jestem wolna. I może to właśnie dlatego widzę, żeby mi to pomogło znaleźć moją wolność w sobie. Może chcę, widzę to, to się mi dzieje, żebym znalazła w sobie moją miłość, miłość do siebie. Ty mnie nie musisz kochać. Ja będę kochała siebie niezależnie od tego, co ty mówisz, ponieważ ja jestem miłością. Może jeszcze w czymś innym to mi może pomóc. Ciężko jest zauważyć, że coś, co się wydaje negatywne i coś, co nas boli, może nam w czymś pomóc. Zwykle zauważamy to po fakcie, jak już się tego nauczymy. I wtedy dopiero możemy być wdzięczni, że jakaś zła rzecz się wydarzyła, bo bez tego nie odkrylibyśmy czegoś nowego w sobie. Nie poszlibyśmy w jakieś dobre miejsce. Nie nauczylibyśmy się czegoś dobrego. Okej, to trzy takie potencjalne dziedziny albo punkty widzenia na pytanie. I kto wie, a no właściwie wydaje mi się, że mogę spokojnie powiedzieć bez używania frazy kto wie, że Jasiu, nie jesteś sam. Wszyscy sobie, może nie wszyscy, ale duża część nas musi sobie z tym radzić, że nie jest idealnie, że inni nie zachowują się idealnie, że dzieje nam się krzywda, na którą nie mamy wpływu. I może więcej osób skorzysta na tym moim dwunastominutowym wywodzie. Na temat innych nie. Na temat ciebie. Kocham was. Blessing.